Dni Muzyki nad Odrą dwie dekady temu zrodziły się z fuzji dwóch festiwali, Międzynarodowego Wschód-Zachód i Frankfurckich Dni Muzyki. Tegoroczna edycja to 30 koncertów kameralnych i symfonicznych po obu stronach Odry. Festiwal zainaugurował fortepianowy popis w wykonaniu rosyjskiego pianisty Andrieja Szipko.
Taki wstęp na ten festiwal był mocny.
Bardzo dobre, naprawdę cudownie grał pan, także rączki chodziły.
Nie znałem tego pana wcześniej, ale naprawdę zrobił wrażenie.
Koncert przepiękny, no i kompozytor, i wykonawca wspaniały, także bardzo miło było posłuchać.
Koncert bemol Czajkowskiego jest zawsze najwspanialszy. <laughs> Jest super, wykonanie przepiękne.
Super. Już chyba nie ma porównania do niczego, bo to jest naprawdę cudo. Piękna rzecz. Dobrze, że udało mi się to przeżyć.
W przyszłym tygodniu usłyszymy romantyków w interpretacjach pięciu dyrygentów z Polski, Rosji i Niemiec.
Wielka nowość to forum młodych, Międzynarodowe Forum Młodych Dyrygentów. Zobaczymy, jak się nam to pierwsze uda, może będą następne.
Filharmonicy próbują rozruszać muzycznie także mniejsze miejscowości.
Imprezy odbywają się również w Rzepinie, w Nowej Soli. To jest to dla nas bardzo ważne, żeby również te nieco mniejsze ośrodki weszły po prostu w krąg muzyki kameralnej.
Na koncert będziemy mogli się wybrać również do Niemiec. Festiwal jest jedną z największych imprez muzycznych w środkowej Europie.
Najbliższy koncert kameralny w Zielonej Górze w czwartek. Zapraszam serdecznie, kwartet z Frankfurtu nad Odrą, a później jeszcze tydzień później, 14 marca, recital fortepianowy, jak co roku w ramach festiwalu również spotykamy się z muzyką fortepianową.
Muzyczna perła Lubuskiego i nie tylko będzie królować do 21 marca.